Witajcie, to ja, Peter, a to World of Tanks. Chciałem zagrać IS-em trzecim, ale załączyłem bitwę. Tam trochę polamiłem, coś mi FPS-y pospadały, no i materiał poszedł sobie, nie powiem gdzie. Musimy zagrać czymś innym, chyba że będziemy czekać, ale tam raczej bitwa jeszcze działała. Myślałem nad IS-em 8, ale zagram chyba jednak T1 HT, bo on mało był na moim kanale. Ani razu chyba jeszcze, no ani razu jeszcze nie był w ogóle. W ogóle ani razu nie był, ha. Uuu, ale fajnie, drugi. No nie powiem, fajnie wylosowało, bardzo. Zobaczymy. 20, 19, 18, yeah, dobra. W sumie pojedziemy gdzieś na lewo. Tam na kapa nie ma co się pchać raczej. Trochę minimapkę muszę zmniejszyć, o. Czy ja mam tylko 30 FPS-ów? Jeszcze w oknie. Tyle to ja miałem, jak grałem na full screenie. Nagrywałem. Nie mam pojęcia, czemu tak jest. Nowy komputer i... Chyba nieważne. Trochę dziwne to, no ale... Tak się czasami zdarza, tak się... Dawno nie grałem tym czołgiem, no i wtedy on tak jakby mam FPS. No nie wiem, czemu tak mam. Powinni dodać, żeby World of Tanks wykorzystywał więcej rdzeni, a nie tylko jeden. Po prostu nie da się nagrywać na full screenie. Nawet BFA3 mi się udaje na full screenie nagrywać na ultra niż WOTA. To jest niedobrze, bardzo niedobrze. Muszę tego XVM-a trochę przekonfigurować. Nie wiem, czemu mi przestał nagle pokazywać. Czekajcie, jak to się nazywało? Offensivity, coś takiego. Kurde, nie wiem, jak się wysłowić. Ten. No nie pamiętam. A, szansa zwycięstwa i tego typu rzeczy, o. Tak to powiem. W sumie trzeba byłoby to na tego kapa trochę postrzelać. Mam nadzieję, że nikt mnie z lewej tam nie weźmie, nie zacznie łupać. To jest bardzo, ale to bardzo prawdopodobne. Hetzer już mi moją kampę zajął.
I Maxa tam wybijają powoli.
Penetration. Looks like that one went right through.
Dostał 106.
We nailed it bad.
To działo ma bardzo mały damage, niestety. Nic na to nie poradzę. PZ gówno tam jest.
Looks like that one went right through.
Czołg był kiedyś taki fajny, a tak go znerfili, że już się nim grać nie da. Wszyscy mi tutaj w Hetzera walą. Stuk go zdjął. PZ się pokazał. Oczywiście zeszło, to działo to jest celność jak rozrzutnik do gnoju.
Looks like that one went right through.
Okej, fajnie dostaje PZ. A i mi go zdjęli. No niestety, takie są realia tej gry. U, dostał jednak.
Enemy is hit.
Chociaż jakoś dziwnie leciał, ale jednak oberwał.
Nice shot.
No, póki co jakoś trafiam. Działo, o widzicie, taka ta celność jest jak celność, w ogóle nie jest celność. Działo. O, KW1 bokiem, jak fajnie. Znów dostanie.
Bounced off.
Kurde, za zero w ten wieżę. A teraz obok niej, no. Teraz bym miał 200 damage'a i co? Znowu mys. 300 metrów i nie potrafię w niego trafić, no. W końcu.
Penetration.
O, zapalił się.
We've torched them.
<laughs> Wiecie, jak się pięknie zapalił.
Bounced off.
Jak ładnie. Teraz mi go pewno dobiją. A jednak nie.
They're knocked out.
Nie powiem, fajny jest ten T1 HT. Nie umiałem się do niego przekonać na początku, ale później jak już tam kupiłem te gąski, wieżę lepszą, to już mi się nim lepiej gra. Się tylko lepsze działo i dom mi go zasłonił. Nie. Szybko.
Enemy vehicle knocked out.
Pięknie. Drugi frag. 1200 damage'a, znaczy nie, 1100 damage'a. Bardzo fajnie. Może tam pod kapa podjechać, bo trzeba było, bo tam pewno kampi KW1. No, Matilda tu jest. Z te skałki on tutaj będziemy strzelać.
Enemy is hit.
Ach, gąski, ruszył się.
He's gone. Find another target.
Kolejny frag. Trzeci. No, nieźle, nieźle. Jedziemy. Ciekawe, gdzie te KW1 od wroga jest. Jestem bardzo ciekawy.
They blew off our track.
Uuu.
We're stuck.
Tam jest T43, nie, T34. Och, coś się nie przebiło. KW1 może. A, jadę, bo mi gąski zdejmują cały czas. Nie wiem, co ty KW1 robi, jak można się nie przebić przez mnie, no ale...
One of our tracks is hit.
Dobra, jadę, bo mnie tu wybiją. Tak już WSP nie żyje. Priesta by można było rozwalić. Team by musiał teraz szybko skapować, bo raczej tam nikt nie wróci. Na tym tierze te czołgi nie są aż tak zwrotne. Opiszę im fast cap. Uuu, już bym spadł. No, przez tą wioskę się makabrycznie jedzie. Ale cóż ja poradzę. Mam dobrze, że nie spadłem, bo jakbym spadł, to by było po ptakach. Po ptakach. No, jedziesz, jedziesz, to 1 HT. Czas mu się odpłacić za ten cały damage, jaki mi zadał.
Enemy is hit.
Nie, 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 nie. Kurde. Ale gościu ma pizza. 9 HP. Nienawidzę tego w wocie, jak ci wylosuje tak słabo i przeżyje ci gościu i potem trzeba dobijać bezsensownie. O, widzę, że zdjęli tam T34. Ciekawe, kto to zrobił. Dobra, tu zostało KW1, które raczej rozwalę i ten Priest, który mnie tutaj znów trafił.
Gotcha.
Gość raczej nie ma szans, no chyba że nagle by przeładował. Jedziemy ten KW1 rozwalić, bo ten PZ go raczej nie przebije. KW1 jeszcze jego rozwali. Wow, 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 wow. Not good, not good. Szybko ładuj, ładuj.
Penetration.
Wow, on mnie jeszcze rozwali.
We're done for.
Damn it!
Everyone get out.
No, ta wieża w tym T1 HT jest strasznie, strasznie słaba. Rozwalcie tego KW1. No, w końcu. Dobrze, fajnie. Bitwa wygrana. Szkoda, że raz dwa nie było. 1500 damage'a, no jak na T1 HT to dość dużo, nawet nie dość, tylko bardzo dużo. No, dostałem odznakę mistrzowską drugiej klasy, strzelca wyborowego dostałem, tak jak widzicie, fajnie tutaj penetrowałem wszystkich. Nieźle. 12 tysięcy na plus nawet. Nice, very nice. Jak z tym działem? Jeszcze tylko 1000 doświadczenia. Albo jeszcze 1000 doświadczenia. Dobra, teraz zagramy IS-em 3. Ta bitwa to była przegrana. No nic, jedziemy, bitwa.
Uuu, ale fajnie wylosowało. I znowu ten sam tryb jak wtedy grałem tym IS-em 3. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie noob teama i mi pomoże. A nie będę sam tam po prawej, a wszyscy po lewej, albo kampiący na tej górce. No dobra. Jeszcze przed czasem jestem. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Jeszcze 20 sekund. No, wczytuj. Nie lubię tego oczekiwania. W sumie już bym mógł tam dawno być w tym miejscu. No ale cóż poradzę, nie wszyscy mają mocny komputer, żeby mi się od razu gra wczytała, więc spoko. Tak, mam akurat cały team wczytany.
Let's get this show on the road.
No jedź, jedź, jedź. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Snajperski mam tak dużo FPS-ów. 50. A jak wychodzę poza, to mam 30. Nie wiem, jakim cudem mam tak mało FPS-ów. Zawsze nagrywałem w oknie, jeszcze nawet na większej grafice. A i po 60 było, a teraz? Makabra, muszą w tym wocie zmienić, aby WOT zużywał więcej procesora. Bo on zużywa tylko jeden rdzeń. Okej, zrobimy tak. O. I git. Po prostu perfekt. Jak widzicie, no mam na myszce ustawioną gaśnicę, tutaj wam się pokazuje. I wszystko szybko będę mógł sobie kliknąć i zgasić pożar. Och, wykryli mnie, T52. Gościu jest dobry, jak widzicie, XVM pokazuje. Żarówka się zaświeciła, trzeba chwilę poczekać, aż arty przestanie mnie widzieć. Jeszcze tam trochę. Jak widzicie, fajnie tam XVM pokazuje mi, gdzie ostatnia pozycja była. O, już tu strzelają. Dobra, już powinni mnie nie widzieć. O, jest znowu T52. Muszę się cofnąć jednak. Wow! Skąd oni strzelają? Przede mną ktoś jest w lesie. Kurde. Jest coś przede mną w lesie. Co jest lewe? Tam jest coś w lesie. Oczywiście znów cały team campi. Norma. Okej, zdjęli go dobrze. Już mi tu nie będzie spotować cały czas. Trochę przelamiłem, mogłem całym kadłubem się obrócić, ale... Co mi tam? Już jest po ptakach.
Tego Ferdzia tam coś trafić. Nie, Ferdziu jest nieosiągalny. My już straciliśmy V-kę, oni dopiero spota. A nie, dobra, Ferdzia stracili, jest dobrze. Uuu, shit, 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 shit. Ale wyjechałem jak ostatni noob. FCM? Gdzie oni w tym lesie są? Ninja hity po prostu. Będzie Steel Wall. Gdzie są spoci? Gdzie oni są? Skąd oni mnie strzelają? Boże, dostaję ninja hity nie wiadomo skąd. Tam FCM mnie strzela, Boże. Masakra. Nawet gorzej niż masakra. Jest, w końcu. No, razem z T34 go dojechaliśmy szybko. Ładny strzał. Lewe też tu już czeka. O, i jest nasz FCM. O, fajnie wylosowało 451. Jak to taki jeżdżący papier ten FCM. Szybki relay i dobicie. W sprawie. Ups, lewe na mnie jedzie. Szybko ładuj, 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 ładuj i ładuj, i ładuj. O, fuck. Zgasić się musiałem. Damn, ale oberwałem. Kto mnie tak, IS-3 mnie tak trafił? Cholera. Znowu dostałem IS-3. Kurna. Kurna. I teraz mnie rozwali. Ach, mówiłem, że mnie rozwali. Ach, nie miałem szans, kurde, no niestety, jak zawsze tutaj sam jestem, nikt mi nie pomaga. Dobra, kolejna ISA 8. Jedziemy. Potem może jeszcze nawet Pershinga odpalę. Ło, jaka bitwa, ale mnie losuje dzisiaj. Ale mnie dzisiaj losuje. Cały czas pierwszy prawie, że. To powinna być dobra bitwa, nie mogę jej spalić. Oczywiście oczekiwania standardowe. No, to będzie fajna bitwa. Tylko że artyleria to jest makabra teraz. 4 artylerie i to jeszcze szóstego tieru są dwie z nich. Ale za to mamy 3 szóstego tieru. No ale wiecie co. Że będzie, wiecie jak będzie trafiać. A jeszcze GW Panther dość szybko ładuje. Kurde, te FPS-y.
Dobra, jedziemy w tym kierunku gdzieś. Nie będę się tam bić na otwartym terenie, tutaj za tymi zaspami pogramy. Tutaj artyleria będzie mieć większy problem przynajmniej. Widzę IS-3. Nie wiadomo, co zrobił. Pewno nacisnął Enter i zaczął jechać. Znaczy, chciał jechać. Jezus Maria. T34 nie zrozumiał, o co chodzi. Peszek, takie życie, no czasami tak się zdarza. A my tutaj już jakoś ciśniemy. Widzę nawet dobrze. Mam nadzieję, że mnie szybko nie zobaczą. Przydałaby mi się żarówka. Niestety jej nie mam. Kurde, fajnie ta załoga w ruchu. Widzicie, jaki w ruchu mam celownik. Super, zatrzymuję się i mam już prawie że skupiony. Okej, Pershing fajnie tam spoci. Indian PZ pewno mnie wyspocił teraz, więc trzeba się ruszać. Już mnie tutaj pewno celuje Arta, bo widzą, że 8 tier się pokazał. Znaczy nie, 9 tier się pokazał. O, widzieliście to? Już mówiłem. Humela dostałem. Bo mały damage. Wiecie co? Chyba pojadę tamtym kierunku. Tam nieźle się ktoś strzela. 500 HP. Za tą skałę szybko, szybko, póki jeszcze Arta nie strzela. Indian PZ się zjedzie tutaj fajnie. Kurde, gąski dostał za 0. Nienawidzę tego. Nienawidzę tych takich strzałów krytycznych, wiecie? Strzały krytyczne to nie są krytyczne. Oczywiście Arta. Dobra, Indiana sobie trzeba odpuścić. Póki co i trzeba naszym pomóc z tyłu. On się sobie myśli, że ja go nie widzę. Ale ja będę na niego czekać, jak wyjedzie. Cholera, no nie wiem, jak to zrobić, bo Indian mnie trafi jak... Dobra, raz go trzeba rypnąć, żeby się wystraszył. Tak go trochę postraszyć. A ja potrzebuję wsparcia. Bo jak się odwrócę, to oberwę kulkę od Indiana. A jak zostanę tak, to dostanę kulkę od ISA 3. Widzicie, taka sobie sytuacja hemoglobina.
Oż kurde, help me. Panowie, potrzebuję naprawdę wsparcia i to dużego wsparcia.
Enemy armor is hit.
Uch, ale pic, ale pic! Ale go trafiłem w tą wieżę.
We've lost a track.
Dobra, dobrze, że on nie zadaje dużo damage'a, bo już by było lipnie trochę. Dobra, bierzemy tych ISów 3. Albo Indian też znowu wyjedzie, no.
Let's go.
Obrał mnie za ten cel i będziemy teraz łupać cały czas. Jadę na niego, mam dość już tego wyjeżdżania i we mnie strzelania.
They blew off our track. We're stuck.
Damn. Damn.
Looks like that one went right through.
Strzelam w fałkę.
Track's up. Let's go.
Większy damage dostanę. Dobra, bierzemy ISy 3. Najgorsze, że arta tutaj buszuje. Dalej. Więc mogę w pewnym momencie po prostu pożegnać się z moim czołgiem. Okej, damage 1500, trochę mało jak na IS-8. Zostały 2 ISy 3, jak Tiger i VK. VK już dostała hita za 550. Och, pierwszy IS-3. No nie. Mi wzięli, no.
They're knocked out.
Ale on był mój. I to, widzicie, bez snajperskiego. Wow, patrzcie, jak został. <laughs> Aż screena strzelę po prostu. Dobra, jedziemy dalej. Jak Tiger pewno na kapie, kampi. O, jak widzicie, tutaj był ostatnio. Fajnie, że ten XVM pokazuje ostatnią pozycję przeciwnika. Tak, muszę wrzucić odcinek z WOTA ISA 8, co tam miałem bitwę. 3,5 tysiąca damage'a, fajny. Dobra, jesteśmy tutaj na tej górce. Zobaczmy, kogo tu mamy. GW Panterę.
Enemy armor is destroyed.
Jeden. Teraz Hummel będzie kolejnym celem. Gość nawet się nie kapnął. Tyle dobrze dla mnie.
Got him.
Drugi. Może będę mieć 5 fragów. Jak całą artylerię wybiję. Dobra, jedziemy 60 na godzinę z górki. I jedziemy rozwalać kolejne artylerie, które mnie tutaj nękały. Jakby Hummel we mnie przycelował i strzelił, może bym coś zrobił. No ale gościu w ogóle nie ogarniał chyba czy coś. Dobra, szukamy kolejne GW Panterę i Hummela. Jest GW Pantera.
Ale gdzie jest Hummel? Powiedzcie mi, gdzie jest Hummel? Bo go nie ma. W sumie jedziemy wszystkich rozwalić, killa ale robimy. Nie będziemy kapować. Będzie lepiej, jak ich wszystkich wybijemy. W sumie. Znaczy, ponoć z kapa więcej punktów się dostaje, ale ja wolę wszystkich wybić sobie. Zwitaśnie. Sramy tego GW Panterę. Wolę damage niż fraga. Dobra, Hummela już zdjęli. Bierzemy teraz jak Panterę. O, nawet tu celuję. O, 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 o. Ale miałem pizza. Wow. Gościu się na moje szczęście minął.
We've lost the track. We're immobilized.
Zaraz się znowu minął, ale on ma pecha. Gościu w ogóle chyba nie ogarnia, bo strzelił mnie dwa razy w gąskę za zero. Fajnie. 3100 damage'a. Fajnie, fajnie. Co dostałem? Snajpera, fajnie. 1000 doświadczenia bez razy 2. Wspaniale po prostu. Okej. Został super pershing, tak dla zasady nim jeszcze zagram. Będzie taki długi odcinek czołgiem przez świat, wszystkimi czołgami w garażu. Tak to nazwę. Czołgiem przez świat, wszystkie czołgi w garażu. Albo nie wiem, albo wymienię, nie wiem, zobaczymy. Dobra. Wylosowało też fajnie, ósme tiery. Dobra, zobaczymy. Ciekawe, jak pojedzie dużo osób na lewo, to ja pojadę na prawo. No, zobaczymy. Jak to będzie. Kurde, głos się znowu spóźnia, nie. 20, 19, 18, 17, U. Niedobrze, będzie chyba spóźniony głos. O minutę nawet, kurde. Kurde, czemu? Czemu taki głos spóźniony? Materiał pójdzie w dupsko czy co? Albo po prostu osobno nagram narrację, bo jak ma być spóźniony dźwięk, to ja wolę tak nie mieć. Nic, zobaczymy. Jedziemy tutaj, bo przeważnie wszyscy tam jadą, więc trzeba tą stronę obronić. Och, zjedziemy bez HP. Okej, bezpieczny, fajny zjazd. <laughs> Dobra, jedziemy. Kurde, ciepło mi w pokoju, muszę sobie okno otworzyć.
Drzewo, drzewno. O, widzę, dzisiaj więcej osób tutaj pojechało. Dobra wiadomość. No nic. Kurde, ile osób tu jest. Jakbyśmy to przeraszowali. I posuń się, nubku. Kurde. Zablokuję cię i co? I happy. Jak Tiger i Tiger 2. Jak Tigera raczej nie przebije, nawet nie raczej, tylko na pewno go nie przebije.
We're immobilized.
Wow. Tak, panowie, ja jestem dla was osłoną.
We've lost a track. The gunner is dead. We're trying to cover for him.
Super. I się cofną wszyscy, brawo. Podziękować, pogratulować mózgu i skilla.
Looks like that one went right through.
Jezus, ale dupło. Ale dupło. Ale arta mnie też trafiła blisko. Kurde, ale tu blisko trafiają cwaniaczki. Cały czas mnie tu wykrywają. OMG.
Bail out. This vehicle has had it.
Super. Okej, dzięki za zobaczenie tego oto odcinka. Zapraszam do następnego Czołgiem przez świat, które już będzie krótsze, z jednej bitwy, też tam IS-em 8 mam znowu coś w zanadrzu. Także dzięki za zobaczenie, narka.